W ubiegłym tygodniu trafiłem na interesujący wpis na LinkedIn, pod koniec którego zostały zadane dwa pytania. Ile wart jesteś dla siebie? Ile warta jesteś dla siebie? Drugie pytanie, jak cenne jest dla Ciebie Twoje zdrowie i życie? Pytania te dały mi do myślenia, szczególnie po przeczytaniu całego wpisu. Wpis omawiał traktowanie konia, który jest wart 1 000 000 złotych. Wyobraź sobie, że masz konia wartego właśnie ten 1 000 000 złotych. Jak z nim postępujesz? Zastanów się nad tym pytaniem. Czy każesz mu harować po 12 godzin dziennie? Pozwalasz zarywać noce, by na drugi dzień nie miał energii? Każesz mu się wiecznie spieszyć i żyć w stresie? Karmisz go niezdrowym jedzeniem? Trzymasz go tylko w stajni, nie wypuszczasz na zewnątrz, nie pozwalasz mu się rozwijać? Dajesz mu wszelakiego rodzaju używki? Zapewne Twoja odpowiedź brzmi nie. Nie robię tego. Dbam o niego jak najlepiej, by żył jak najdłużej. Zgadza się? To dlaczego siebie cenisz mniej niż konia za 1 000 000 dolarów? Dlaczego niszczysz samego siebie? Zapewne Twoja odpowiedź różni się od tej, którą teraz przedstawiłem. Zastanów się nad skutkami takiego postępowania w dłuższej perspektywie. Pomówmy teraz o zaletach dbania o siebie, o swoje zdrowie. Dbając o siebie będziesz żył dłużej. Pozwoli to zdobyć wiele ciekawych doświadczeń i przeżyć wiele wspaniałych chwil. Dzięki dłuższemu życiu będziesz miał możliwości więcej osiągnąć i w pełni wykorzystać swój potencjał. Uważasz, że będąc już w podeszłym wieku nic nie można osiągnąć? Grubo się mylisz. Tak, zgadza się. Będąc młodym mamy dużo energii, możemy wykorzystać ją do działania i zdobywania nowych osiągnięć. Jednak badania przeprowadzone w USA pokazują, że człowiek najbardziej produktywny jest pomiędzy 60 a 70 rokiem życia. Jest kilka etapów największej produktywności. Występują one pomiędzy 50 a 60 rokiem życia oraz 70 a 80. Udowadniają to m.in. statystyki, które teraz przedstawię. Średni wiek laureatów Nagrody Nobla wynosi 62 lata. Średni wiek prezesów znanych firm wynosi 63 lata. Średni wiek papieży wynosi 76 lat. Przeciętny milioner na zarobienie pierwszego miliona dolarów przeznacza około 30 lat. Przy założeniu, że zaczyna pracować po ukończeniu edukacji szkolnej w wieku 20 lat, to staje się nim w wieku 50 lat.
Badania opublikowane w New England Journal of Medicine pokazują, że szczyt swojego potencjału osiągamy między 60 a 80 rokiem życia. Jak możesz zacząć dbać o siebie, by przedłużyć życie i osiągnąć w pełni swój potencjał? Po pierwsze, dbaj o sen. Kładź się spać o regularnych godzinach. Dzięki temu twój organizm będzie w pełni wypoczęty i kolejnego dnia będziesz miał dużo energii do działania. Śpiąc nieregularnie, organizm w pełni nie wypoczywa. Czujesz się przez to wiecznie zmęczony, przez co nic ci się nie chce. Ćwicz. Wbrew pozorom ćwiczenia dodają energii. Wystarczy, że przeznaczysz dziennie 10 minut na ćwiczenia, sprawią, że twój organizm lepiej będzie się czuł i twój poziom energii wzrośnie. Ćwicz po przebudzeniu. Wówczas ćwiczenia będą takim zastrzykiem energii na cały dzień. Mogą to być ćwiczenia wykonywane w domu bądź na przykład bieganie na zewnątrz. Sam wybierz ćwiczenia, które sprawią Ci przyjemność. Spaceruj. Spacer poprawia pracę naszego organizmu oraz pozwala nam odetchnąć od codziennych problemów. Spacerowanie jest ważne, szczególnie gdy mamy siedzący tryb życia. Spaceruj z 20 minut dziennie. Odżywiaj się zdrowo. Przetworzone jedzenie nie dostarcza w pełni Twojego zapotrzebowania na składniki odżywcze. Czujesz się przez to właśnie ciągle zmęczony, osłabiony, a Twój organizm staje się podatny na choroby różnego rodzaju. Jeśli chcesz zwiększyć swoją odporność i dostarczyć odpowiednią ilość energii dla organizmu, jedz żywność nieprzetworzoną. Jedz dużo zielonych warzyw oraz pij 2 litry wody dziennie. Nie będę opisywał tutaj o tym, ile kalorii dostarczasz, gdyż każdy indywidualnie powinien je dostarczyć zależnie od zapotrzebowania. Odpoczywaj. Uważasz, że dużo odpoczywasz i umiesz odpoczywasz? Też kiedyś tak myślałem. Okazało się, że się myliłem. Dlaczego? Ponieważ robiłem czynności, które uważałem za odpoczynek, a tak naprawdę nim nie były. Siedzenie przed telewizorem, czytanie książki, słuchanie muzyki nie jest odpoczynkiem. Pamiętasz, jak byłeś na wakacjach, aby odpocząć, a jak z nich wróciłeś, to potrzebowałeś odpoczynku? O tym właśnie mówię. Nie każde czynności, które uważamy, że nas relaksują, naprawdę sprawiają, że odpoczywamy. Jak więc możesz naprawdę odpocząć, zrelaksować się?
Medytuj. Medytacja rozluźni Twój umysł i zwiększy stan Twojego skupienia. Dzięki temu efektywnie będziesz wykonywał swoje zadania przyszłe, te po medytacji. Zrób detoks od elektroniki. Rób sobie jeden dzień wolny od elektroniki, od social mediów. Zobaczysz, jak dzięki temu odpoczynkowi Twoja głowa się zrelaksuje. Im bardziej będziesz dbać o siebie, tym większa szansa, że będziesz żył dłużej. Więcej lat równa się więcej czasu na wykorzystanie w pełni swojego potencjału. Wykorzystanie większej liczby możliwości. Pewności oczywiście nie ma, ale czego tak naprawdę w życiu możesz być pewien? Wiem jedno, jeśli nie zaczniesz działać w kierunku zmiany, to na 100% samo nic się nie zmieni. Więc wyceń swoją wartość i zadbaj o siebie oraz w pełni wykorzystaj swój potencjał każdego dnia. Nie zapomnij przy tym oczywiście o odpoczynku. Jeśli uważasz te nagranie za wartościowe, udostępnij je. Masz pytanie? Zadaj je w komentarzu. Również chciałbym zaprosić Ciebie do mojego poprzedniego nagrania, w którym mówiłem, jak przekuć pomysł w działanie. Życzę Tobie miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.